Hej, hej! Przychodzę dzisiaj do Was z nagraniem, kiedy pojawić się na wizycie u fizjoterapeuty urologicznego. No to tak naprawdę warto pojawić się u fizjoterapeuty w sytuacji, kiedy pojawia się nietrzymanie moczu, kiedy macie do czynienia z pęcherzem nadreaktywnym, czyli za często chcecie chodzić do toalety, nie mając odpowiedniej ilości moczu w pęcherzu. Kolejna kwestia, w sytuacjach, kiedy są jakiekolwiek zaburzenia erekcji. Dalej, jeżeli macie do czynienia z przedwczesnym wytryskiem, no bo tak naprawdę to są elementy, które mogą mieć tutaj wpływ, na które mogą mieć wpływ właśnie mięśnie dna miednicy. Dlatego wówczas warto popracować z tymi strukturami mięśniowymi, no i dojść do źródła właśnie tutaj problemu, z jakim się zmagacie. Kolejna kwestia są to często występujące bóle krocza, bóle promieniujące do pachwiny, bóle promieniujące do kończyn dolnych, tak? Albo bóle po prostu rzutujące tutaj w obrysie jąder, penisa, tak? Albo okolicy odbytu. Więc tutaj to są sytuacje, kiedy warto pojawić się właśnie na wizycie takiej u fizjoterapeuty urologicznego. No i kolejna kwestia w sytuacji, kiedy macie problem z osiąganiem orgazmu. Bo tak naprawdę tutaj na efektywność, na intensywność, no i tutaj właśnie w ogóle na jakąkolwiek możliwość osiągania orgazmu, no też wpływają struktury mięśni dna miednicy, albo ich nadmierne napięcie, albo ich nadmierne po prostu rozluźnienie. Więc tutaj bardzo często, nawet jak nie pracujemy stricte z problemem właśnie związanym z orgazmem, no to w sytuacji, kiedy tak naprawdę pracujemy na tym dnie miednicy, no to dajecie mi informację zwrotną na kolejnej wizycie, że wy w ogóle sobie nie zdawaliście sprawy, że może być inaczej, że może być lepiej, że może być intensywniej, nie? Więc to jest taki przysłowiowo efekt uboczny właśnie terapii mięśni dna miednicy i to ma miejsce nie tylko w przypadku mężczyzn, ale w przypadku kobiet również. Więc to są te sytuacje, no i oczywiście po prostatektomii albo przed prostatektomią. Warto udać się do fizjoterapeuty urologicznego, żeby on przygotował Wasze dno miednicy na to, co będzie działo się w trakcie zabiegu, żeby ono było jak najbardziej funkcjonalne właśnie po wykonaniu tutaj zabiegu operacyjnego. Więc tutaj to są te momenty, kiedy warto iść do fizjoterapeuty urologicznego. Ściskam Was bardzo mocno, życzę Wam przemiłego dnia. <laughs> Pa!